Drabina, no i tutaj powinien być taki kosz, którego nie ma, bo on spadł tutaj. Tutaj jest ten wóz drabiniasty. O, tu macie jeszcze, jak to się wysuwa. O, pan burmistrz tutaj przemawiał jako przebrany za strażaka. Tylko takich wozów strażackich jest dużo w Polsce i w Niemczech. Dlaczego tylko akurat w Wieliczce się urwał ten kosz? Cześć kochani, tu pan Bartek. Chciałem wam podsumować informacje dotyczące dzisiejszej tragedii w Byszycach, w gminie Wieliczka, gdzie dwóch strażaków spadło z kosza z wysokości 12 metrów, z kosza drabiny, wozu drabiniastego strażackiego przy wycince drzewa. Jeden niestety zmarł, drugi w stanie ciężkim został przewieziony do szpitala. Z tego co wiem, to jego stan się poprawia. I ten zmarły miał 40 lat, młodszy 25 lat, ten, którego stan się poprawia. Obaj byli strażakami OSP Byszyce. Ale co ważne, wóz drabiniasty był z OSP Czarnachowice, bo tylko OSP Czarnachowice ma w gminie Wieliczka, jest chyba 18 OSP, i tylko OSP Czarnachowice ma właśnie wóz drabiniasty, no, z takim właśnie koszem, nie? Z taką zwyżką, wysięgnikiem. Zaraz Wam to pokażę, jak to wygląda. Tutaj pojawiły się stacje z miejsca zdarzenia. Widzicie tutaj w tym miejscu, no to jest właśnie ten wysięgnik, taka drabina, no i tutaj powinien być taki kosz, którego nie ma, bo on spadł tutaj w to miejsce, urwał się. No i właśnie pytanie, no jak mogło dojść do tego, bo to nie jest normalne, to nie ma prawa się urwać. No i teraz pytanie, jak to się stało. No i teraz o tym wozie Wam chciałem co nieco opowiedzieć. Ten wóz był zakupiony w 2018 roku. No tutaj Wam pokażę takiego posta z Facebooka OSP Czarnochowice z 19 października. To był samochód marki Iveco 140/25 z zamontowaną czteroprzęsłową drabiną mechanicznego w wysięgu 30 metrów. No i tutaj jest do 270 kg wytrzymałość. I samochód, pojazd był sprowadzony z Niemiec za pośrednictwem firmy Firemax. No i tu oczywiście podziękowania dla burmistrza Artura Kozioła i tak dalej. No i tutaj jest ten wóz drabiniasty. Tak jak widzicie, no więc 4 lata temu w międzyczasie brał udział w różnych akcjach ten wóz. <clears throat> No i był sprawny. No i tylko pytanie, czy o niego odpowiednio dbano. Jeszcze Wam teraz pokażę filmik, bo jeżeli sobie wpiszecie to Iveco 140/25 w YouTube, to znajdziecie dużo wozów strażackich, także to nie był jakiś szrot ściągnięty z Niemiec bezużyteczny, tylko myślę, że to jednak solidna firma, ale takich przypadków, że kosz się urywa, no próbowałem w internecie znaleźć, w historii nie ma. Zobaczyć też, jak to działa. To jest na przykład z Poznania. To jest podobny model. Znaczy ta drabina to w zasadzie jest ta sama.
O, widzicie? O, jeszcze niech ktoś... No i tak to wygląda, no nie? O, tu macie jeszcze, jak to się wysuwa. To jest na automacie, chociaż widziałem też takie filmy, że jakby ten kosz był odczepiony, no więc może są dwie wersje tego pojazdu. To tyle. No i wiecie co, ja się obawiam, że no nie wiem, no może nie dbano o to należycie, bo niestety w Wieliczce jest taka tendencja, że jak coś jest nowe, no to jest wielkie halo, są media, zdjęcia, fety, przywitanie, podziękowania dla burmistrza, artykuły prasowe, <clears throat> no i wszyscy się na tym lansują, a później no to już się tak o te rzeczy no nie dba, no nie, no tak jak widzicie basen, no w Solnym Mieście, no to ma, nie wiem, 12 lat, już trzeba dach wymieniać, kurczę, no to, no nie wiem, co to też jest takie dziwne, no nie, no wiele rzeczy, dlaczego w ogóle to nagrywam, bo ja też nie mam zaufania do służb, do prokuratury, do policji, bo wszyscy mówią, no nie ma co drążyć tematu, służby to wyjaśnią, prokuratura bada sprawę, no tak, tylko że prokuratura może badać sprawę rok albo dwa i w końcu wymyślą jakąś dziwną historię i umorzą to całe postępowanie. A ja wiem, że nasze władze gminne są skłonne do fałszowania dokumentów. No przecież wiemy wszyscy, że w Śledziejowicach, znaczy generalnie w urzędzie są podrobione dokumenty, w Urzędzie Miasta Wieliczce są podrobione dokumenty na 10 milionów złotych, gdzie użyto podrobionych podpisów mieszkańców Śledziejowic. I wiele mógłbym rzeczy mówić. No, tak samo ta tragedia w Brzegach, gdzie też utonął chłopak w czerwcu. No to przecież w ogóle przekaz medialny był zupełnie inny niż fakty. W ogóle ukrywano, media i policja ukrywała fakt, że się chłopak utopił w gminnym kąpielisku, takim no nieoficjalnym, które miało być otwarte, ale nie zostało otwarte. Pokazywano w ogóle inne miejsce, w artykułach medialnych w ogóle inne miejsce pokazywano. No nie? I jeszcze, co ciekawe, później jeszcze mnie ścigano za to, że ja pokazałem właśnie, nagrałem filmiki pokazując prawdziwe miejsce, to jeszcze później mnie policja ścigała za to, że ja gdzieś tam <coughs> do wody wszedłem. Bo się niby kąpałem, a tam jest zakaz. Z tym zakazem to też są jaja. Nie będę teraz tego drążył. No inna sprawa, no nie wiem, czy pamiętacie, 2 lata temu w Kokotowie w strefie gospodarczej były wysypane śmieci z dokumentami, z danymi osobowymi, jakieś tam były pisma sądowe też. I wszystko wskazywało na to, że to są śmieci jednego z radnych miejskich. Już nie będę go teraz nękał, ale ci, co znają, to wiedzą też. Jakieś umowy z fotowoltaiką tam były. No i co się okazało, no, że to nie on te śmieci wyrzucił, tylko no, ktoś mu ukradł chyba, jeszcze w ogóle on był poszkodowany w tym wszystkim, no i umorzono sprawę, no nie.
No więc ja nie ufam tym służbom, naszym władzom. Zresztą dzisiaj, dlaczego się już nie powie, co się dokładnie stało, no nie? Tylko będzie wyjaśnić prokuratura i służby. No przecież wiem, to nie jest tak, ja rozumiem, że nie wiem, znajdujemy jakiegoś trupa gdzieś w jakichś nieustalonych okolicznościach, to wtedy śledztwo, no i się dowiadujemy czegoś, próbujemy coś znaleźć, poszukać, no ale jeżeli tutaj jest taka oczywista sytuacja, gdzie było tyle świadków, tyle osób, no to nie jest jakaś niespodzianka, czyli wiadomo, co się tam stało, no ale jest to przed opinią publiczną ukrywane, a to nie jest prywatna firma OSP, to jest za nasze pieniądze, z naszych podatków <coughs> kupione auto. Tutaj nawet Wam pokażę, tu macie uchwała Rady Miejskiej z 11 września z budżetu Wieliczka, dotacji dla Straży Pożarnej w Czarnochowicach na 155 tysięcy na potrzeby realizacji zadań. No, ale to chodzi o ten, o to. No więc to z naszych podatków zostało kupione, więc my też mamy prawo jako mieszkańcy wiedzieć, co tam się stało, dlaczego to się stało. I pan burmistrz to powinien dzisiaj wyjaśnić, a nie tylko kondolencje składać, no bo nie wiem, czy tam widzicie, no na stronach miasto i gminy Wieliczka, no jest, czekajcie, no jest dzisiaj taka no smutna świeczka, no i oczywiście jakiś tam wierszyk smutny z kondolencjami. No wiecie, no kondolencje <clears throat> każdy może złożyć i są normalne, tylko że ja na przykład bym oczekiwał więcej rzetelnych informacji. Dlaczego się ten kosz urwał? Bo to nie jest normalna rzecz, żeby się przy takim wozie strażackim ten kosz urwał. No i tutaj też były takie kwestie tego, że ci strażacy nie byli zaasekurowani, no z tego co wiem, chyba byli, no ale to też ta asekuracja polega na przypięciu do tego kosza, no więc jeżeli byli przypięci do tego kosza, ten kosz cały spadł, no to nic by to nie pomogło, no gdyby oni wypadli z tego kosza, no to inna sytuacja, a tutaj no oni runęli z całym tym koszem, no i no ja chciałbym wiedzieć więcej, ale widzę, że jest to ukrywane. Tutaj jeszcze pokażę Wam zdjęcie tego wozu drabiniastego. No niestety parę tygodni temu, 2 tygodnie temu strażacy OSP tutaj oddawali hołd zmarłemu strażakowi OSP Balice. Właśnie tu jest ten wóz drabiniasty. No dzisiaj trochę się sytuacja odwraca, przykre strasznie to jest. No, znaczy, no, sytuacja jest troszeczkę inna, bo mnie to denerwuje, bo co innego jest, jeżeli jest jakiś nieszczęśliwy wypadek, tak tam w Balicach, że strażacy byli na służbie, ratowali, ktoś w nich wjechał. Ale tutaj no to jest, no obawiam się, że to wynika z jakichś zaniedbań, bo No bo to nie jest normalne. No. No i też no, dlaczego taka aluzja do pana burmistrza? No bo pan burmistrz też jest strażakiem, no też macie sprzed roku dokładnie, 14 października, gminny zjazd Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. No i tutaj jak sobie przewiniecie, no to pan burmistrz został gdzieś tutaj wybrany do... Przemawiał, o, pan burmistrz tutaj przemawiał jako przebrany za strażaka. Tu jest jakieś prezydium wybrane, gdzie jest też pan burmistrz, pan przewodniczący rady, no więc oni mają pewną odpowiedzialność też taką strażacką. No jako strażacy to powinni tutaj też coś nam wyjaśnić, nie? Dlatego ja też do pana burmistrza tak no. To tyle, no mam nadzieję, że wam opowiedziałem. Oczywiście dodałem tutaj parę różnych wątków, bo ja bym nie chciał, żeby kolejna tragedia została zamiatana pod dywan i nie wyciągnięto żadnych wniosków. No, dlaczego w Wieliczce tylko takich wozów strażackich jest dużo w Polsce i w Niemczech? Dlaczego tylko akurat w Wieliczce się urwał ten kosz? No i jakie będą konsekwencje, jakie będą wnioski? No bo czy jakieś wnioski są po śmierci chłopaka w Brzegach, w utonięciu? Ja rozumiem, nie wiem, jakie były dokładne okoliczności. Być może to była jego wina. Ale czy tam postawiono jakieś nowe znaki ostrzegawcze w Brzegach przed tym, że jest głęboka woda przy pomoście? Bo że tam jest 5 metrów? No nic nie zrobiono, tam jak było, tak jest, no nie? No i więc jeżeli wy będziecie mieszkańcy tacy wszyscy tolerancyjni, cisze, no dziś jest tragedia, nic, niech prokuratura wyjaśnia, nie, nie wolno, nie róbmy polityki, nie, no to kurwa będzie taka byle jakość i będą kolejne tragedie. Tyle ode mnie, pozdrawiam.